Przede wszystkim trzeba pamiętać o jakości danych, bo zasilenie systemu danymi, które nie są poprawne, prawdziwe, potęguje tylko problemy, a nie, nie, a nie, nie rozwiązuje ich. A z drugiej strony organizacja musi być gotowa na podejmowanie decyzji, bo system sam z siebie tych decyzji nie generuje, on tylko proponuje scenariusze, które trzeba przeanalizować, no i na podstawie tych scenariuszy trzeba podjąć decyzję. No i teraz, jeżeli potrafimy analizować, potrafimy podejmować decyzje, no to, to proces jest bardzo płynny, efektywny. Jeżeli to nas przeraża, czy, czy nie potrafimy sobie z tym poradzić, no niestety nie będzie, nie będzie tych efek-, nie, nie będzie tych efektów. Systemy klasy M E S, systemy zarządzania jakością, Q M S, Quality Management System, wszystkie te systemy ze sobą współpracują i mają jeden cel, żeby usprawnić cały proces. Tu bardzo istotny jest system M E S, który zbiera bezpośrednio dane z produkcji i zasila system planowania. Sprawia to, efektem tego jest to, że dane są przesłane w czasie rzeczywistym i planista czy, czy działy planowania mogą bezpośrednio, bezpośrednio reagować na, na zakłócenia.